Ja widzę, że jednak dobrze walka Właśnie.
Patrz, teraz kurwa presja! A nie kurwa.
Trafiłem go i znowu się.
No ale to się cofasz, na chuj się cofasz.
No, ale to
Patrz, teraz! I dlaczego teraz za nim idź, za nim, kurwa, za nim. O, pa, jest, weszło. Idź, idź za nim, idź. A po co stanąłeś? A po chuj stanąłeś, jak go miałeś?
Ale ten sędzia do mnie gadał.
Sędzia ci dwa razy zatrzymał po twojej akcji. A on tu daje proste, ty lecisz w zamianę.
Patrz, idziesz w niego i patrz, jest, jest, a ty stoisz, czekasz. Wojna! Patrz, jedziesz z nim.
No nie wiem, kurwa. Moim zdaniem wygrałem tą walkę i chuj mnie to obchodzi. Tak po obejrzeniu, szczerze mówiąc.
Jak kurwa nie weźmiesz się do roboty, to znowu przepierdolę.
Niezaliczony knockdown, no trzecia też moja. Też moja.
Będzie protest? Będzie rewanż?
Kurwa, wstrzymywałem się z opinią, dopóki nie obejrzałem, ale obejrzałem. Wygrałem tą walkę! Zostałem oszukany po raz kolejny!
Chodź, Adamem, chodź, zrobimy.
Idziemy? Amadeusz.